Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku chciałbym się odnieść do filmu pod tytułem Flying Art – Sztuka latania. Film zaprezentował w ostatnim czasie użytkownik MinecraftPolska i pokazał on, jak zbudować latające piaski. Tak więc ja dzisiaj chciałem pokazać o wiele łatwiejszy sposób, więc zabierzmy się do pracy. Budujemy taką wieżyczkę. Tutaj także. O tak. I teraz tutaj lub tutaj, ja zrobię to tutaj. Rozwalamy ten klocek i następnie naciskamy szybko Escape. W ten sposób. Tak, żeby ten klocek się szybko rozwalił i szybko save. Włączamy. I jak widać, tak to działa. Jest to łatwiejszy sposób od tego, który zaprezentował MinecraftPolska. To już możemy zniszczyć. I tak to wszystko działa. Na tym możemy budować już wyspy latające lub wyspy po prostu z piasku. Tylko po prostu będzie nam potrzeba dużo czasu. Możemy to robić z pojedynczymi klockami, z dwoma, trzema, po prostu ile chcemy. Tak więc tak to działa. Tak więc zapraszam do oglądania następnych filmików i zapraszam do subskrypcji.